Dobra, Arek, no to właśnie, spotykamy się tu po co? Ponieważ ogłoszono twoją walkę, walki na Fame M M A i zdradzaj nam, jak do tego doszło, jak wyglądały kulisy, kto wpadł na ten szalony pomysł?
E, znaczy ogólnie to tak, no zostałem trochę zmuszony do tych walk, nie ukrywam, e, że Fame M M A po prostu postawiło mi ultimatum, że muszę te walki zrobić, e, że jedną i drugą, e, z tym, że mm, właśnie dali mi taką możliwość, że mogę to załatwić za jednym zamachem, nie? Wiesz, miałem do wyboru albo z jednym, albo z jednym rewanż, potem z drugim rewanż, no bo okazuje się, że ja w swoich umowach niestety miałem zapisy o rewanżach e, i dogadaliśmy tak, że zrobimy to na jednej gali. Jeżeli się, cokolwiek się wydarzy, bo to nie ma znaczenia, czy, czy wygram, czy przegram, e, to i tak kolejną walkę mam zapisaną, że jest walka o pas e, mistrzowski. No wiadomo, jak e, chujowo będzie, jak przegram i, i walczyć o pas, to ludzie pewnie mnie tam zhejtują, że jak to przegrałeś z tym, a ten, więc e, liczę na to i ciężko trenuję, że po prostu e, wygram te obydwie walki i kolejną walkę mam walkę o pas mistrzowski kategorii osiem cztery i w sumie tak naprawdę to był główny powód, dla którego się na to wszystko zgodziłem.
Mhm, y, czyli dlaczego zdecydowałeś się na to, żeby zrobić to na jednej gali, czy właśnie zadecydowało to, żeby po prostu mieć to szybciej za sobą?
Tak, no wiesz, no słuchaj, nie wiem, teraz na gali, potem nie wiem, kolejna gala, potem na kolejnej gali znowu z Murańskim, no to by był kolejny rok z Murańskimi, a już, no już mam, mam już tego dość.
Jesteś tym zmęczony, tym światem, o którym nie mamy pojęcia.
Tak, ale ja myślę, że powoli już widzę w komentarzach, że o, znowu to, odgrzewany kotlet, znowu to samo, ileż można, ileż można, więc ja myślę, że to jest ostatnie, naprawdę, ludzie już tego nie chcą oglądać. Zresztą, słuchaj, no druga rzecz jest taka, że jeżeli wpierdolę jednemu i drugiemu, jednemu po drugim na jednej gali, no to to już nie ma, to już zamknięty temat, to już nikt nie może, jak Arek, daj im jeszcze raz rewanż, a na co im jeszcze raz rewanż? Chyba że wtedy już w dwójkę, wiesz, naraz, nie, że jednym po drugim.
Nie ujmujmy.
Stary Mateusz naprawdę się teraz wziął za siebie e, i nie, nie, nie ma co mówić.
Ale to też
On jest trzy levele wyżej niż wtedy, kiedy walczył ze mną, to jest naprawdę nie ten poziom. Wtedy się nie umiał na nogach w ogóle ruszać. Jedyne, co miał w sobie, no to tą taką twardość głowy, tą, wiesz, wolę wygranej i, i naprawdę tą taką, nie wiem, serce wojownika, kurde, ale ja mu słodzę. Takie coś miał. Teraz jeszcze doszło do tego jakiejś umiejętności, bo wcześniej po prostu nie umiał nic, więc e, no, no będzie, na pewno nie będzie łatwo, stary. Z drugiej strony e, kondycyjnie też nie będzie raczej łatwo. No, mam trzy, dwie walki, jedna po drugiej, tam przerwy będzie tylko tyle, co na rozłożenie klatki rzymskiej, więc nie wiem, dziesięć minut.